Cześć siemanko, witam Was na kanale Rybnięci po krótkiej przerwie. Miałem urlop, tydzień z żoną byłem w górach, później byłem na rybach, ale uznałem, że nie będę nagrywał, odpoczywałem. Byłem na jeziorze Goczałkowickim, nawet coś udało się połowić. Jeśli chcecie wiedzieć co, a ktoś nie śledzi, to zapraszam na Facebooka. Ale chciałem odpocząć, nie brałem kamery, jednak to trzeba cały czas mieć pod kontrolą, kamerować, naprawdę to nie jest łatwy kawałek chleba. No i co? Nie przedłużając, jestem na małym, tajemniczym jeziorku PZW. Będę łowił tutaj pierwszy raz, ale jak to bywa, takie małe jeziorka, mam nadzieję, że kryją jakieś skarby. Nie przedłużając, mamy środę, jest środek tygodnia. Zebrałem się szybko po robocie, już mamy chyba po godzinie 16, także naprawdę nie mam dużo czasu, maks 3 godziny i lecę do domu, ale postanowiłem to sprawdzić. No i co, nie przedłużając, jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. Jeszcze dodam, oczywiście będę łowił na Method Feeder. To tyle ględzenia, zaczynamy. Tak, totalnie nie mam pojęcia, czego się tutaj spodziewać, jaka tu jest głębokość i tak dalej. No ale spróbujemy, że tak powiem, na ślepo. Czy w ogóle coś tu pływa. To się okaże do 3 godzin. Dobra, zaraz sobie ogarnę drugą wędkę, ale najpierw przygotuję miks do metody. Pokażę Wam oczywiście, czego użyję. No i działam, żeby już jedna wędka leżała, bo naprawdę mało czasu, a jestem ciekawy, co tutaj pływa. Ok, jeśli chodzi o miks, to mam tu naprawdę kilka różnych peletów. Mam hydrę 3-4 mm. Tak się zastanawiałem, ale nie. Uderzę w totalną klasykę, która mi się zawsze sprawdza. Czyli wleci Propelet Dark, który namoczę. To mi się naprawdę często sprawdza, dlatego nie chcę tutaj kombinować za bardzo. Ok.
Myślę, że na te 3 godziny tyle mi tego wystarczy. I do tego tak w proporcji 1 do 3 użyję Finesta Black Marine, a dokładnie Marine Black. I to jest tak naprawdę wszystko. Rzucam pierwszą wędkę, robię drugą i czekamy, co się tutaj wydarzy. Później Wam też pokażę mniej więcej, że jest to naprawdę taka niewielka woda. Nikogo tutaj nie ma. Zobaczymy, czy są ryby. Pelet przygotowany, dam mu jeszcze chwilkę. Zrobiła się naprawdę fajna panierka z miksu na tym pelecie. To lubię. Już to testowałem, fajnie w wodzie to smuży i tak dalej. No i lecimy z tematem, rzucamy wędki i mam nadzieję, że łowimy ryby. Na początek sprawdzone turbo na bagnet, a damy pomarańczowe. Małe przypony, znaczy przypony, małe haki jak na razie. Zastosuję takie dziesiątki. Zobaczymy. Ok. Już branie. Mam nadzieję, że to nie wzdręga. Oj, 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 to mi się nie podoba. Na metodę sumik karłowaty jako pierwsza ryba bardzo szybko. Oczywiście połknął mi to całe. Aj, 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 nie podoba mi się to. No ale trudno, odpinam go i rzucamy. Ok, druga wędka przygotowana. Tutaj zaglądam na szczytówkę z tyłu. Dawno nie łowiłem na tą wędkę, uznałem, że dzisiaj ją wezmę. Jest to Preston Monster Carp Feeder. Bardzo fajna wędka, taka typowo pod karpie na metodę. W jakimś tam filmie chyba rok czy 2 lata temu mówiłem o niej więcej. No nic. Dawno na nią nie łowiłem, tam mam branie. Mam nadzieję, że to nie znowu sumik. A tutaj zarzucamy wędkę i zobaczymy, co się wydarzy.
Oj, niedobrze, niedobrze, ledwo rzucam wędkę i kolejny sumik karłowaty. Kurczę, już założyłem sporą kulkę, jestem trochę zdziwiony. Przerzucę po prostu w inne miejsce, może po prostu tam jest ich dużo, zobaczymy. Nie no, tragedia. Obawiam się, że jest to siedlisko sumików karłowatych. To już wszystkich wam nie pokazuję, to już jest piąty w pół godziny. No nie o to mi chodziło, powiem szczerze, nie o to. I biorą naprawdę, już dałem kulki wielkie, 11 mm. Ciężko będzie się tutaj przebić, chyba jedynie z karpiówkami. A powiem wam szczerze, nienawidzę łowić tych ryb, nie lubię. Jeśli ta sytuacja będzie miała miejsce przez kolejne pół godziny, to zabieram się stąd i jadę jeszcze na szybko, na półtora godziny na inną wodę. Wrzucę wędki do auta, mam niedaleko, także zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak jeszcze uda się coś złowić innego, a nie te potwory. No i co, naprawdę fajny kawałek wody. No ale kurczę, jest chyba tu masa tego sumika. Rozumiem, jakby brały na kukurydzę czy na robaki, ale wrzucam dumbbellsy, larwy osmo, to branie od razu. Znalazłem takie kulki dwunastki i na to też mam brania, także no nie jest wesoło. Jeszcze chwila, jeszcze wezmą dwa sumiki, to naprawdę zmieniam miejsce. Nie lubię tych ryb.
Nie no, siada mi psycha, naprawdę. Olewam to. Olewam te sumiki karłowate. Nienawidzę tych ryb. Mówię wam to szczerze. To już chyba 10. Wy widzieliście może z 4, ale jeszcze łykają to tak. No i dobra, szybka ewakuacja, zmiana wody. Trwało to jakieś 15 minut, nie dłużej. No i co? Jestem nad kolejną wodą PZW. Nie jest to żadna woda no kill. Zwykłe, regularne PZW. Kto śledzi moje filmy, to może pamięta film, gdzie złowiłem naprawdę mnóstwo fajnych linów. Uznałem, że podjadę tutaj. Nawet mam to samo stanowisko, było wolne. No i co? Ostatnie półtora godziny próbuję coś złowić, bo te sumy mnie zniszczyły, naprawdę. Także działam. No bo nie mam za dużo czasu, a chciałbym coś połowić. Było jakieś małe szarpnięcie. No zobaczymy. Kurczę, szkoda, pusto. Są jakieś brania. Niestety na razie nie... Te ryby się nie zacinają. No jeszcze mam jakieś 40 minut. Może w końcu coś się uda wyciągnąć.
No i co, na szczęście nie jest to karłowaty. Taka nawet przyzwoita wzdręga. Tak podejrzewałem, że te dziubnięcia to właśnie są wzdręgi. No ale dobra. Nie będę narzekał. Rybka wpadła. No i tak jak mówiłem, kolejna wzdręga. No. Tak, jakby takie brały te wzdręgi, to bym się nie obraził. Dzisiaj chyba największa, chociaż nie jest to jakiś gigant. Ale już kawałek ryby jest. No i ostatnia na koniec. Niewielka. Teraz już się pakuje. No i tak. Mamy godzinę 20. Jestem już spakowany w samochodzie.
Co wam mogę powiedzieć? Jak na 3 godziny w środku tygodnia po pracy, to przynajmniej coś się pobawiłem, nawet z tymi sumikami, teraz z dręgami. Liczę, że uda mi się w piątek wrzucić ten film, a na weekend przyszykuję coś grubego i mam nadzieję, że uda się lepiej połowić. No i to tyle. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. A ja wracam po krótkim urlopie. Na razie z takimi rybami, niedużymi, ale na pewno jeszcze będą fajne okazy. Na razie.